So make way to start a revolution. Make way, we're gonna have fun tonight. Make way to start the revolution. So make way. So make way to start a revolution. Make way to start a revolution. So make way.
Zazwyczaj mikromaszynki nanity są nieszkodliwe, ale raz na jakiś czas wymykają się spod kontroli i wtedy sprawiają, że żywe organizmy mutują i stają się Evo. Ale jest pewien nastolatek, który je leczy. Głównym bohaterem jest Rex, tak, to on leczy Evo. Jego przyjaciele to Szósty, Dr. Holiday, Bobo, tak, to małpa, Noah. Fabuła kręci się, ale jeszcze zanim przejdziemy do fabuły, to w tej kreskówce występował też Ben Tennyson. Dobra, ale wracając do fabuły. Więc Rex jest Evo tylko po tej dobrej stronie. Niestety stracił pamięć, a robił czadowe rzeczy. Fabuła opiera się na walce z Evo, ale w pewnym momencie jest zwrot akcji i akurat zwrot akcji musicie obejrzeć sami. Dobra, dzięki za oglądanie, zapraszam was też do innych moich produkcji. Cześć!